Z księgi proroka Izajasza. W ów dzień głusi usłyszą słowa księgi, a oczy niewidomych wolne od mroku i od ciemności będą widziały. Pokorni wzmogą swą radość w Panu i najubożsi rozweselą się w świętym Izraela. Dzisiaj Pan Bóg zaprasza nas do radości, radości w naszym życiu i być może mamy wiele powodów, które widzimy, że możemy się cieszyć, a może po prostu ich nie dostrzegamy. Ale myślę, że Pan Bóg zaprasza nas do takiej uważności. Usłyszmy, zobaczmy. Niech otworzą się nasze uszy, oczy, abyśmy zobaczyli to wszystko, co jest wokół nas. Byśmy prawdziwie się rozradowali z tego dobra, które przynosi nam Pan Bóg. Zajrzyjmy w głąb naszego serca, spójrzmy na nasze relacje z innymi ludźmi, spójrzmy na to dobro, które otrzymujemy. Czasami może się ono wydawać niewielkie, ale zawsze możemy rozradować się tym, że je mamy i że jest z nami ten, który jest dawcą tej radości, który przychodzi, abyśmy mogli przejrzeć, abyśmy mogli zobaczyć świat wokół siebie całkiem inny. Rozweselmy się w tym czasie.